Turek kropka net kropka p l. Relacja.
Un gatto bianco con le tivù, un vecchio passa sulla tivù, per l'aria tono, per la candele, testone rossa, rossa come me, e finto contro la gelosia, una gatita dell'allegria, il destino pare cantando, e sono coro, zambolo canto, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, ma un gatto bianco con le tivù, un vecchio lato con la tivù, per l'aria duro, per la cambiando, mi sono maro con la stanco, ti sento loro, ti sono blu, e nel piombo destani blu, nella fumo della cambiando, e nell'oro con la fumo mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma. Mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma.
Captured effortlessly, that's the way it was. Happened so naturally, I did not notice love. The next thing I felt you holding me close. What was I gonna do? I let myself go, and now I'm flying through the stars. I hope this night will last forever. Oh, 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 ain't nobody loves me better, makes me happy, makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you.
I've been waiting for you, it's been so long. I knew just what I would do when I heard your song. You fill my heart, baby, please give me freedom. In you I could not resist, I needed someone. And now we're flying through the stars, I hope this night will last forever. Oh, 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 ain't nobody loves me better, makes me happy, makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you. At first you put your arms around me, then you put your arms around me. We stare into each other's eyes, and what we see is no surprise. We got a feeling must we treasure, and love so deep we cannot measure. Ain't nobody loves me better, makes me happy, makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you. Ain't nobody loves me better, makes me happy, makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you.
Babę zesłał Bóg, raz mu wyszedł taki cud. Babę zesłał Bóg, coś innego przecież mógł, żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam. Babę zesłał Pan. Bóg też chłopem jest, świadczy o tym jego gest. Bóg też chłopem jest, tak jak swingi, blues i jazz, żeby z babę Ciągle drwić, żeby z baby ciągle drwić, trzeba chłopem być. Bóg ci zesłał mnie, byś miał kogoś w noc i dzień. Bóg ci zesłał mnie i się z tego tylko ciesz. Z woli nieba jestem tu, z woli nieba jestem tu, więc się do mnie módl. Babę zesłał Bóg, tak mu wyszedł taki cud. Babę zesłał Bóg, coś innego przecież mógł, żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam. Babę zesłał Pan. Bóg też chłopem jest, świadczy o tym jego gest. Bóg też chłopem jest, tak jak swingi, blues i jazz. Żeby z baby ciągle drwić, żeby z baby ciągle drwić, trzeba chłopem być. Bóg ci zesłał mnie, byś miał kogoś w noc i dzień. Bóg ci zesłał mnie i się z tego tylko ciesz. Z woli nieba jestem tu, z woli nieba jestem tu, więc się do mnie módl.
Chciałbym powiedzieć ci, opisać cały ból, przypomnieć wielkość chwil, używać małych słów. Z każdym paznokciem twój przywoływałem śmiech. Nie mogłem krzyczeć już, omdlenie darem jest. Dalej, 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 dalej. Szarość tak dumnie brzmi, warta każdego dnia, by stanąć obok nich, ratować ulic gwar.
Dobrze pamiętam plan, choć tak odległy jest. Czy to, że sił mi brak, zwiastuje koniec nas? Dalej, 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 dalej. Nie martw się, proszę, wszystko skończy się. Prędzej i mocniej odwaga zabija mnie. Nic się nie stało, przecież dobrze wiesz. Oddałem wszystko, żeby wszystko mieć. Nie martw się, proszę, wszystko skończy się. Prędzej i mocniej odwaga zabija mnie. Nic się nie stało, przecież dobrze wiesz. Oddałem wszystko, żeby wszystko mieć. Zielony księżyc w niebie stał, pijany skrzypek walca grał. I wtedy on zobaczył ją i sobie to do serca wziął. Co ona była byle kto, czerwone buty w sercu pstro. Lecz on nie zaznał odtąd snu, a ona tak szeptała mu. Ty nie mów do W romantycznej walucie ty bardziej praktycznie do mnie mów, bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda na ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamęścia, no chyba że zdarzy się cud. W miasteczku każdy wiedział, że on mógłby dostać takie dwie, a ten, co wcześniej chodził z nią, to tylko śmiał się, tylko klął. Co ona była blada tak i drobna tak jak w polu mak, a on chciał dobrze i miał sklep i serce dał jak ciepły chleb. Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów, bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda na ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamęścia, no chyba że zdarzy się cud. Niedobrze potem było z nią, do U S A ją jeden wziął i tam nie kochał, tylko pił i grając w bingo piwo pił. Co ona była szara mysz, a z miastka wciąż nadchodził list. Powracaj, gdzie szczęścia brak, a ona mu odpisała tak. Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów, bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda na ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamęścia, no chyba że zdarzy się cud. I nadszedł dzień, wróciła tu i oczy się zaśmiały mu. Wnet ją za żonę sobie wziął i cały rok się cieszył nią. Co ona była stara tak, odeszła więc jak chory ptak. On co dzień chodził na jej grób, a z ziemi słychać szepty słów. No chyba że zdarzy się cud.
Przez kolejne grudnie, maje każdy goni jak szalony, a za nami pozostaje sto okazji przegapionych. Ktoś wytyka nam co chwilę, w mróz czy w upał, w zimie, w lecie, szans niedostrzeżonych tyle. I ktoś rację ma, lecz przecież jeszcze w zielone gramy, jeszcze nie umieramy, jeszcze któregoś rana odbijemy się od ściany, jeszcze wiosenne deszcze obudzą ruń zieloną, jeszcze zimowe śmieci na ogniskach wiosny spłoną, jeszcze w zielone gramy, jeszcze wzrok nam się pali, jeszcze się nam pokłonią ci, co palcem wygrażali. My możemy żyć w kłopocie, ale na rozpaczy dnie jeszcze nie, długo nie. Więc nie martwmy się, bo w końcu nie nam jednym się nie klei. Ważne, by choć raz w miesiącu mieć dyktando u nadziei, żeby w serca kajeciku po literkach zanotować i powtarzać sobie cicho takie prościuteńkie słowa. Jeszcze w zielone gramy, jeszcze nie umieramy, jeszcze się spełnią nasze piękne sny, marzenia, plany. Tylko nie ulegajmy przedwczesnym niepokojom, bądźmy jak stare wróble, które stracha się nie boją. Jeszcze w zielone gramy, choć skroń nie jedna siwa, jeszcze sól będzie mądra, a oliwa sprawiedliwa. Różne drogi nas prowadzą, lecz ta, która w przepaść rwie, jeszcze nie. Jeszcze w zielone gramy, chęć życia nam nie zbrzydła, jeszcze na strychu każdy klei połamane skrzydła. I myśli sobie Ikar, co nieraz w dół już runął, jakby powiało mocno, to bym jeszcze raz pofrunął. Jeszcze w zielone gramy, choć życie nam doskwiera,
Gramy w nim swoje role, naturszczycy bez suflera. W najróżniejszych sztukach gramy, lecz w tej, co się skończy źle, jeszcze nie, długo nie. Gdy los ci rzuci gdzieś w daleki świat, gdy zgubisz szczęście swe i poznasz życia smak, zatęsknisz do rodzinnych stron i wrócisz tu, wrócisz gdzie twój dom. Powrócisz tu, gdzie nadwiślański brzeg. Powrócisz tu, za siedmiu gór i rzek. Powrócisz tu, gdzie płonie słońce brzoz i gór, gdzie cienie brzus, piach mazowieckich dróg. Powrócisz tu, gdzie wierzby pośród pól. Powrócisz tu, gdzie klucze białych chmur. Powrócisz tu, by szukać swoich dróg i gwiazd, by słuchać znów, jak wiosną śpiewa las. Powrócisz tu. Pod niebem wielkich miast swój zgubisz ślad. Osiągniesz to, co chcesz, za rok, za parę lat, lecz gdy zdobędziesz wszystko już, z dalekich stron, kiedy Wrócisz tu, powrócisz tu, gdzie nadwiślański brzeg. Powrócisz tu, za siedmiu gór i rzek. Powrócisz tu, gdzie płonie słońce brzoz i buk, gdzie cienie brzus, piach mazowieckich dróg. Powrócisz tu, gdzie wierzby pośród pól. Powrócisz tu, gdzie klucze białych chmur. Powrócisz tu, by szukać swoich drugich gwiazd, by słuchać znów, jak wiosną śpiewa las. Powrócisz tu, powrócisz tu. Nie pytaj świata, dokąd zmierza, bo nie daj Boże prawdę powie. Miast pytać z pacierków pacierzy, ułóż modlitwę za jej zdrowie. Co ma przeminąć, to przeminie, a co ma zranić, do krwi zrani. Piotr rzekł: Quo vadis Domine, quo vadis Domine, quo vadis Domine, dokąd zmierzasz, Panie? Quo vadis Domine, quo vadis Domine, quo vadis Domine, dokąd zmierzasz, Panie? O cel i sens nie pytaj świata, choć wie, co będzie i co było. Miast pytać, pomódl się za lato i zapach nocą chlebem miłość. Co ma przeminąć, to przeminie, a co ma zranić, do krwi zrani. Piotr rzekł: Quo vadis Domine, Quo vadis Domine, quo vadis Domine, dokąd zmierzasz, Panie? Quo vadis Domine, quo vadis Domine, quo vadis Domine, dokąd zmierzasz, Panie? Nie pytaj świata o recepty, które uleczą ludzkość całą. Miast pytać raczej poproś szeptem, by się choć jedna uśmiechała. Co ma przeminąć, to przeminie, a co ma zranić, do krwi zrani. Piotr rzekł: Quo vadis Domine, quo vadis Domine, quo vadis Domine, dokąd zmierzasz, Panie? Quo vadis Domine, quo vadis Domine, quo vadis Domine, dokąd zmierzasz, Panie? Quo vadis, dokąd zmierzasz, Panie? Quo vadis, dokąd zmierzasz, Panie? Quo vadis Domine, quo vadis Domine, quo vadis Domine, dokąd zmierzasz, Panie? Quo vadis Domine, quo vadis Domine, quo vadis Domine, dokąd zmierzasz, Panie? Quo vadis Domine?
Jednak e, nie byłoby takich braw, gdyby nie osoba, która was przygotowała, a mianowicie ta, dla której ten koncert był dedykowany, czyli Aneta Janiak. Ja poproszę Ciebie tutaj.
Najwięcej informacji, najwięcej ogłoszeń, najwięcej rozrywki. Turek kropka net kropka p l, numer jeden w Turku i powiecie.